Żartowniś. Straszek?
Ej, połam nogi!
E, o, mm, o, mm. Zauważyliście, jak e, przerażające jest otrzymanie prezentu? No wiecie, skoro prezent ma sprawić komuś przyjemność, to czemu zawija się go w papier? <laughs> Wiecie, o co mi chodzi? <laughs> O. O! Ojejku! Skąd wziął się ten potworny hak? Kto trzyma to przerażające narzędzie? Halo! O, <laughs> aha, już wiem, chce mnie pan stąd zabrać. Chce mnie pan stąd zabrać. <laughs> Proszę bardzo, niech mnie pan zabierze ze sceny. O, nie w tę stronę, stop, proszę przestać. Ech, muszę porozmawiać z agentem.
Chcemy dziś wszystko zrobić, żebyś mógł ciemnej strony zobaczyć jasną stronę. Więc się nie możesz bronić przed tym, by ciemnej strony zobaczyć jasną stronę. Ruby Gloom, Ruby Gloom, Ruby Gloom. I zdziwisz się ogromnie, jak dużo w ciemnej stronie zobaczysz jasnej strony. Więc się nie możesz bronić przed tym, by ciemnej strony zobaczyć jasną stronę. Ruby Gloom, Ruby Gloom, Ruby Gloom. Ruby Gloom, Ruby Gloom, Ruby Gloom.
Ruby Gloom. Makabra uwielbia towarzystwo.
Katastrofa! Katastrofa!
Użyj tego słowa w zdaniu, proszę.
Katastrofa! Mam nadzieję, że nie będzie katastrofy, ponieważ jutro jest bardzo wyjątkowy dzień, który koniecznie trzeba będzie jakoś uczcić. Koniec zdania.
Hmm, katastrofa. <clears throat> K...
No tak, jutro będzie siódma rocznica uratowania cię z kry lodowej. Makabro, jak mogłam zapomnieć?
To przecież nic ważnego.
Dobrze, zacznę jeszcze raz. K, A, T...
Jak to nic ważnego, Makabro? To twoja rocznica.
No tak, to mi trochę poprawia nastrój. Tylko pamiętaj, że nie chcę przyjęcia. I nienawidzę niespodzianek. Ostatnią, jaka mnie spotkała, była sfora wilków.
O, na twoim miejscu nie przejmowałabym się przyjęciem. Fatum, skąd go wzięłaś?
<laughs> Jeszcze nigdy nie widziałam Makabry tak szczęśliwej. <laughs> Ucieszę się, że zaprosiłaś na przyjęcie jej kuzynki. Przeszłaś samą siebie, Ruby.
Cóż, dla przyjaciół wszystko.
Au.
Ah, jakie to było słowo? Katastrofa! O.
Prawie gotowe.
Szybciej! Nie jedliśmy od... E, dwudziestu minut!
Cześć wam! Ruby, to było w skrzynce. Chyba od kuzynek Makabry.
Co to jest?
Zdaje się, że jakiś dokument zwalniający kuzynki z odpowiedzialności za szkody spowodowane katastrofą. Przezorny zawsze ubezpieczony.
Jaki dokument? Kto jest przezorny?
Twoje kuzynki! Ruby je zaprosiła, żeby zrobić ci niespodziankę. <gasps> To znaczy, ja nic nie wiem.
Moje kuzynki przyjadą? E, Ruby, zaprosiłaś moje kuzynki? Moje kuzynki? Obie, tak w duecie, znaczy dwie kobiety połączone bliskim pokrewieństwem?
Wiesz, to miała być niespodzianka, ale tak, cieszysz się?
Ruby, moje kuzynki są zimne!
Ej, przy nas szybko się rozgrzeją. Niespodzianka!
Tonacja bemol. <laughs> Fajnie.
To na pewno goście. Już otwieram!
Ruby, muszę cię ostrzec. Moje kuzynki w duecie są...
Powściągliwe, ale urocze, tak? Witaj, rodzinko.
Możemy wejść?
Bardzo... Proszę. Makabro, spójrz, kto przyszedł.
Witaj, Masakro. Cześć, Maszkaro. Świetnie wyglądacie.
Dzięki, Makabro. Urosłaś? Ty jesteś Ruby. Makabra tyle nam o tobie opowiadała. Naprawdę gadasz do siebie w kąpieli?
E, wiesz, ja... Rety, co ci się stało w rękę? Trzymasz ją na temblaku. Co się stało?
Cóż, zaczęło się tydzień temu, kiedy zrozumiałam, że mam alergię na poliester. W takich przypadkach robi się okład z ziemniaków, który powinien osłabić swędzenie, ale u mnie wywołuje bolesną wysypkę z powodu ostrej reakcji i czyraka na łokciu, po którym zostaje wielki paskudny strup. Ale doktor powiedział, żebym nie chodziła, bo nogi puchną mi od olejku herbacianego. Wywołało to skutki uboczne.
Ojej, to brzmi naprawdę...
Potem zrobił mi się wrzód z powodu cytryn, bo były zbyt kwaśne. Ale to nic. Przejdzie mi.
O, a któraż to jest godzina? Już y, późno.
Siemka, ulepiłem z gliny moją podobiznę. Jak wam się podoba?
To niesamowite!
O, jesteście kuzynkami Makabry?
To jest masakra, a ja jestem maszkara.
Co ci się stało w rękę?
Cóż, zaczęło się tydzień temu, kiedy zrozumiałam, że mam alergię na poliester. W takich przypadkach robi się okład ziemniaków, który powinien osłabić swędzenie, a u mnie wywołuje bolesną wysypkę z powodu ostrej reakcji.
Ale doktor powiedział, żebym nie chodziła, bo nogi puchną mi od olejku herbacianego. Wywołało to skutki uboczne.
Ale to nic, przejdzie mi.
Cóż, najwyższa pora trochę się zdrzemnąć. Chodźmy do pokoju.
Przyniosę wam kolację.
A ja trochę porzeźbię. Gdzieś, gdzie jest ciepło.
Ale ziąb.
Hmm. Ej, Ruby, Czaszko, muszę wam opowiedzieć o kuzynkach! No trudno. Ja też chyba pójdę odpocząć.
No i proszę, trzy przyjaciółki znowu razem.
Makabro, jutro będziemy świętować twoje ocalenie z kry.
Tak, co to był za dzień? Halo?
Pić mi się chce. Chodźmy po maślankę.
Halo?
Zaraz, czy to aby nie Makabra macha do nas z kry?
Tak, to chyba ona.
Chodźmy po tę maślankę, bo zaraz zabraknie.
Tak, chciałabym podziękować za wysłanie mi na pomoc tych piratów.
Piratów?
O.
Proszę bardzo. Wam też jest tak zimno?
Ruby, muszę ci opowiedzieć o tym zimnie.
O, zimno to nic. Nie opowiadałam jeszcze Ruby o mojej grzybicy stóp.
E, może odłóżmy to do jutra.
Dobry pomysł, to długa historia.
Strasznie zimno jak na lipiec. Pójdę dorzucić do ognia.
Ale, e, Ruby!
Ruby, nie wpadnij w panikę! Ale dom jest zamarznięty!
Przyjęcie się skończyło, zanim w ogóle się zaczęło. Co za katastrofa!
Nie mów tego! Porażka!
Żartujecie? Przyjęcie makabry będzie najwspanialsze ze wszystkich. A!
Tara! <laughs> Kto by pomyślał, że łyżwy są takie fajne?
O, mais oui! Jestem spokrewniony z francusko-kanadyjskim rzeźbiarzem w lodzie, Jean-Luc Lucjanem. Wyrzeźbiłem dzieło o nazwie Wielka Bryła Lodu. I jeszcze nieskończona.
Cześć.
Tak!
Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego z okazji siódmej rocznicy ocalenia skry lodowej Makabro!
O, tego właśnie chciałam. Przyjęcia. Dzięki. Ale wiem, że ta lodowa kraina nie powstałaby bez moich kuzynek.
Lodowa? Kuzynki? No tak. Przywiozły ze sobą prawdziwą zimę. Maszkaro, Masakro, jesteście niesamowite.
To prawda. Gdziekolwiek się pojawiamy, jest przyjęcie. Muszę się położyć.
Ratunku, pomocy, niech ktoś mi pomoże, błagam!
Słyszeliście? To chyba głos Poł. Utknął gdzieś biedaczek.
Musimy go znaleźć, bo zamarznie.
Wizyty rodziny to radość. Wizyty rodziny to radość. Wizyty rodziny...
Makabro, ratuj! Jestem tutaj!
O, chyba znalazłam Poł.
O nie, co za...
Katastrofa!
Jeszcze trochę.
Nic ci nie jest?
Szpony mi tylko trochę zdrętwiały, ale to zaraz przejdzie.
Moje kuzynki są zimne. Próbowałam wam to powiedzieć.
Myślałam, że są zimne w przenośni, a nie dosłownie.
Ta gałąź rodziny jest odpowiedzialna za epokę lodowcową. Masakra i maszkara to żywe czoło lodowca.
Jak mamy to wszystko rozmrozić?
Jedyny sposób, żeby rozbić zimny front, to je rozdzielić. Kiedy będą osobno, lód stopnieje.
To znaczy, że musimy się podzielić i zająć je czymś wesołym. Irys, pójdziesz z maszkarą.
Dobra.
Bo ty zajmiesz się masakrą.
Tak jest.
Jesteście wspaniali. Na razie! Pa, pa!
Nara!
Pa, pa!
No dobra.
<laughs> Co za dziewczyny! <laughs>
Och, to istny raj. Lekarz zalecił mi przebywanie na świeżym powietrzu i podziwianie Gloomsville.
Auć! Żołądź uderzył mnie w głowę. Dostanę szkorbutu.
<laughs> Moja droga, szkorbut to efekt braku witaminy C. Twoje dolegliwości mają podłoże psychosomatyczne. Biorą się z głowy. O! Chyba przesadziłem. No cóż, mam nadzieję, że maszkara lepiej się bawi.
Prawda, że druga strona ziemi jest fajna? Maszkaro to jest mój najlepszy przyjaciel, Robalek. Chcesz się przejechać? Będzie super, patrz! Woo! Spróbujesz? Hmm. Chyba nawet Makabra dużo lepiej się bawi.
Oho.
Jak dobrze znów posiedzieć w cieple. Rozdzielenie masakry i maszkary pomogło.
Tak. Bałem się, że sam zamienię się w lodową rzeźbę.
Cześć, Ruby! Cześć, Czaszko!
Nie wiedziałam, że mamy basen.
Teraz już tak.
Cały lód stopniał. Tak od razu?
Cześć!
Hej, tam na tej krze to Makabra?
To ona! Nie martw się, Makabro, uratujemy cię!
Uratujemy? Co się stało?
Makabra tam jest, na lodowej krze!
Niewiarygodne. Dziś jest dokładnie siódma rocznica ocalenia Makabry z lodowej kry, a ona znowu utknęła na krze.
Takie coś chyba się nazywa onomatopeja.
Nie, stary, to jest ironia losu.
Przynajmniej o wiele łatwiej to wymówić.
Szybciej, szybciej. Musimy coś wymyślić, żeby uratować Makabrę.
Ruby, nie musisz się wysilać.
Miejmy nadzieję, że im się uda.
Podpłyniemy do Makabry na naszej gitarze.
No i co teraz zrobimy?
Nie martw się, mam pewien pomysł. Świetnie, Czaszko. Twój talent rzeźbiarski okazał się przydatny.
Tak, ale mówiąc szczerze, to coś nie przypomina ciebie.
Mam tylko kilka minut, kajak zaraz się rozpuści. Salut, mes amis!
Szybko, Czaszko, szybko!
Za dwie minuty mój kajak zamieni się w wodę.
Statek twój tonie, czy arszenik pijesz sobie?
Makabro, przybyłem ci na ratunek.
Wszyscy tak mówią.
Szybko! Za niecałą minutę kajak zamieni się w gigantyczny potok. Wskakuj! Wiosłuj niczym wiatr północny.
Na pewno nic im nie będzie. Masakra? Maszkara? Czemu tak wcześnie wróciłyście?
Ruby, czy masz może domową apteczkę?
Oczywiście, ale tobie chyba nic nie jest?
To nie dla mnie, tylko dla Paul.
Och!
Kiedy byliśmy na spacerze, dopadł go potworny ból głowy.
Tak, a Irys opadła przy mnie z sił.
Makabro! O, Makabro, nic ci nie jest? Strasznie się o ciebie martwiliśmy.
Nic mi nie jest. Cieszę się, że Maszkara i Masakra dobrze się bawiły.
Właściwie było fajnie.
Moja ręka nie boli mnie bardziej.
Możemy już zacząć przyjęcie, Makabro. Bez ciebie nie ma prawdziwej zabawy.
Rety, to jest najmilsza rzecz, jaką w życiu usłyszałam. Z wyjątkiem informacji, że nie mam febry.
A co, no wiecie, z zimnym frontem? I jesteście znowu razem?
Idźcie się pobawić, przyda mi się świeże powietrze.
Tak, a potem ja pospaceruję.
Serio? Zrobicie to dla mnie?
Od czego ma się rodzinę? Nic mi nie będzie, chyba że alergia się nasili.
T R O F A. Katastrofa! Tak!
Świetnie, Paul, ale miałeś przeliterować awokado.
O. Naprawdę?
A, jak tu cicho i spokojnie.
Makabro, przepraszam, że zrobiłam ci niespodziankę, chociaż tego nie lubisz. Powinnam była cię posłuchać.
Właściwie miałaś rację, Ruby. Ja mm, lubię niespodzianki. Dwie, dokładnie mówiąc. <laughs>
I wtedy doktor powiedział, trzeba będzie wyciąć ten odcisk. Możesz w to uwierzyć?
Nie, nie mogę.
Powiedział, że nigdy nie widział tak dużego odcisku na stopie. Zastanawiał się nawet nad amputacją, ale nie mieli dość dużej piły.
O, już nigdy nie powiem cześć, jak się masz.
Na szczęście to nie była moja stopa.
Nigdy w życiu.
Ja za to mam łokieć tenisisty. To trochę dziwne, bo nie umiem grać w tenisa. Mówili coś o amputacji, ale jak można amputować łokieć?
Dzień kariery z Frankiem i Lesiem.
Dzień kariery z Frankiem i Lesiem. Witajcie na Dniu Kariery z Frankiem i Lesiem.
Praca powinna skłaniać do poświęcenia, zadowolenia, a przede wszystkim do tworzenia gitarowych riffów.
Przed nami pierwsza propozycja zawodu. Slajd proszę. Oto producent świeczek. Producent świeczek to ktoś taki?
Kto robi świeczki oczywiście?
<laughs> Koszmar. Ponieważ świeczki robi się z wosku, który zmienia kształt, producent świeczek brzmiałby jakoś tak. No dobra. Następną propozycję proszę. Och, kupiec rybny. Kto to taki, Lesiu?
To facet, który sprzedaje ryby, Franku.
Hm, niezupełnie. Kupiec rybny to ktoś, kto handluje rybami. Więc w tym przypadku riff brzmiałby rybnie. Jakoś tak. <laughs> Następną propozycję proszę.
O, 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 o! Wiem, kto to jest. To gitarzysta.
Tak, zgadłeś. Dobra, gitarzysta gra na gitarze, więc riff gitarowy brzmiałby tak.
Nie wytrzymałeś presji.
No, to już wszystko w dniu kariery z Frankiem i Lesiem. Niech wasze aspiracje zawsze wygrywają!